Cześć, siema, to ja Rajwes i witam was w kolejnym filmie na tym kanale z gry King's Bounty. Oczywiście już jesteśmy, nie wiem, czy zauważyliście, ale teraz już nie mamy tytułu Wiskan, tylko Baron. Więc fajnie, no. Jesteśmy teraz baronami. Myślę, że dzisiaj moglibyśmy w sumie się zająć lasem północnym, który znajduje się, o, już na mapie pokażę, o tutaj, o, tu. Dobra. I ja tutaj ogólnie wszystkich stąd wybiłem, bo potrzebowałem pół poziomu. Dobra. Tylko ci na plaży tutaj jeszcze zostali. Sprawdźmy, ile ten rabuś jest nam równy. Tutaj jeszcze taki pająk jeden chodzi. O, ten też jest nam równy. My dzisiaj zajmiemy się tym pajączkiem. Dobra. Mam nadzieję, że damy radę, bo jak nie, no to tak słabo będzie. Błogosławimy arcymagów. Charge. I zeszło 16 pajączków. Teraz przemieniamy turę, niech one bliżej podejdą. Sobie przy okazji skrzyneczkę zbierzemy. Błogosławimy ich. I używamy tej jego mocy. No sporo tych pająków zginęło, tak samo sporo zginęło nam na naszych wilków morskich. Dobra. Ognista strzała na te pajączki. I cios. Nie, nie padły pajączki.
Już jeden oddział pająków tutaj nam zginął. To będzie drugi. Jak na 8 piratów to całkiem sporo zadają obrażeń. Dobra. Dobra. Przywalimy im z piąstki. Trochę stratnie, ale damy radę. Zobaczycie. Chciałem się poprawić. Chodziło mi o mega stratnie. Naprawdę z tego będą ogromne straty. No już w zasadzie tą bitwę skończyliśmy, ale no straty naprawdę są. Dobrze, że nie zaatakował nam tych. Dobra, już na nic nas nie stać. I po pająkach. No, straty naprawdę były, ale rozwaliliśmy 600 pająków ponad, to jest dużo. Sprawdźmy, ile mamy run. Co my tu możemy sobie ulepszyć? O, ja bym ulepszył Glory sobie na lepszy poziom. Żebyśmy mogli mieć jeszcze więcej jednostek w swoim oddziale.
No, tego rycerza to raczej nie rozwalimy. No właśnie, jest taki jeden problem teraz, bo nas już nie stać na to, żeby sobie zrobić armię i co my teraz zrobimy? Dobra. No to myślę, że będzie trzeba przyjąć chłopów z powrotem. Ale to tylko jako mięso armatnie, dobrze. My się na następnym odcinku zajmiemy tymi zadaniami. Tylko którym? Do krypty jeszcze nie będziemy chodzić. No nie wiem, może... No to może w następnym odcinku. To było na tyle. Dzięki za obejrzenie odcinka. Jeżeli wam się spodobał, to wiecie, co macie robić. To ja już nie przedłużam. Na razie i cześć.